Witam serdecznie, Cezary Andrzejczyk z tej strony. Kolejny odcinek programu o odnawialnych źródłach energii. Kolejne tematy, które będziemy chcieli Państwu przedstawić w bardzo prosty i dosyć zrozumiały sposób, mam nadzieję. Jest ze mną Rahim Blak, prezes, założyciel spółki Copernic, która buduje farmy słoneczne. Witam Cię, Rahim.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie, cześć.
Rozmawialiśmy już w dwóch poprzednich naszych rozmowach o tym, czym są farmy słoneczne, jak można inwestować w farmy słoneczne, czym jest tokenizacja w ujęciu inwestycji w farmy słoneczne. A dzisiaj porozmawiamy sobie na bardzo konkretnym przykładzie jednej z farm słonecznych, które zbudowaliście, jak wygląda proces budowy takiej farmy i jakie są zwroty kapitału dla inwestorów, którzy w takie farmy słoneczne wchodzą. To, co trzymam w rękach, to jest skoroszyt jednego projektu farmy słonecznej, czyli tyle dokumentów trzeba przygotować, zebrać, potwierdzić, wypracować i zdobyć, żeby móc zbudować farmę słoneczną w Polsce. Dosyć ciężki skoroszyt, od razu powiem, ale też bardzo dużo pracy po stronie inwestora, po stronie budującego farmę słoneczną. Jakbyś mógł teraz powiedzieć, jak taki proces budowy farmy słonecznej wygląda, żebyśmy mieli jasność, że no, ileś kroków trzeba wykonać, żeby ta farma powstała.
Zróbmy takie studium przypadku. Stary Dzików, gmina Stary Dzików, koło Rzeszowa, województwo podkarpackie. Wchodzimy na mapę i patrzymy, jak jest nasłoneczniony ten region. I niektóre regiony w Polsce świecą na czerwono, niektóre na zielono. No to na północy będzie trochę mniej tego słońca, więc trochę mniej tego uzysku. Na południu będzie więcej, no bo bliżej równika. Oczywiście jakby ilość wytworzonej energii zależy od tego, czy jest to teren płaski, czy może nachylony nieodpowiednio, więc tutaj mamy bardzo dobrą działkę, ponieważ mamy działkę płaską i mamy działkę położoną właśnie w najbardziej nasłonecznionej części Polski. Cała przygoda zaczyna się od znalezienia właśnie gruntu, czyli gruntu, gdzie najczęściej w tej branży dzierżawi się te grunty. Ich się nie kupuje, bo lepiej zamiast wydawać pieniądze na grunt, wybudować więcej farm niż kupować te grunty. Podpisuje się tę umowę na 29 lat. Tak się utarło, ponieważ rolnik boi się, że tam może dojść do przejęcia tej działki. Natomiast też jest to lepsze, ponieważ powyżej 30 lat byłby czas nieokreślony, a on jest trochę mniej bezpieczny dla inwestora. Więc mamy działkę wydzierżawioną na 29 lat. <clears throat> Płaci się od momentu, w którym farma stoi, a w branży mówi się, że 80% pracy nad budową farmy to jest segregator. I to się tak nazywa właśnie, segregator. Te segregatory, one osiągają ceny na przykład od 1 megawata 500-600 tysięcy złotych. Najdroższy segregator, który trzymałem w rękach, to kosztował 55 milionów złotych. To były warunki przyłączeniowe na 140 megawatów. Więc 80% moc tej farmy, 80% wysiłku, ale też czasu, może nie pieniędzy, bo jednak stal i krzem kosztuje więcej, ale przede wszystkim czasu.
Czyli moc tej farmy.
To jest coś, czego nie można kupić za pieniądze. W budowie farmy to jest właśnie segregator. A ten segregator to jest głównie czas i głównie to, że można bardzo daleko zajść i w ostatniej mecie wypaść. Bo na początku jest grunt, potem jest decyzja środowiskowa, tak? Decyzja środowiskowa jest wydawana, jeżeli wydzierżawiło się dobry grunt, dlatego przed dzierżawą tego gruntu trzeba zrobić dobry audyt. Musi to być nieużytek rolny, grunty najgorszej kategorii, czyli 4, 5, 6, 7, żeby nie zabierać cennych gruntów pod na przykład rolnictwo. Potem powinien być słup średniego napięcia położony najlepiej na działce, a jeżeli gdzieś, to nie dalej niż powiedzmy pół kilometra. Pamiętajmy o tym, że musimy, jeżeli słup średniego napięcia jest położony za daleko, to musimy mieć umowę nie tylko z dzierżawcą tego gruntu, ale też sąsiednimi, tak? Żeby przeprowadzić kabel do linii średniego napięcia. No i jeszcze z warunków, no to powinniśmy tutaj na przykład zatroszczyć się o to, żeby nie był to teren chroniony na przykład, żeby to nie był teren krajobrazowy, żeby nie było tam jakiś rezerwat przyrody i tak dalej.
Czy jakiś rezerwat przyrody.
Więc ten audyt pozwala nam w miarę dobrze wystartować o decyzję środowiskową. Po decyzji środowiskowej są warunki zabudowy. Po warunkach zabudowy idziemy o pozwolenie na warunki przyłączeniowe, gdzie już trzeba zaprojektować farmę. <clears throat> I mówi się często, że warunki przyłączeniowe to jest taki etap sprawdzam dla farmy, ponieważ warunki przyłączeniowe to jest to, czy linie średniego napięcia są w stanie odebrać naszą energię z naszej farmy. Czyli jeżeli okaże się, że na przykład wybudowaliśmy za dużą farmę, no to linia średniego napięcia nie daje rady. Pamiętajmy, że w Polsce nie mamy energetyki rozproszonej, tylko mamy kilka dużych elektrowni węglowych, więc te linie średniego napięcia, słupy średniego napięcia, one powstały nie po to, żeby odbierać prąd, tylko po to, żeby go przesyłać. Więc wokół elektrowni węglowych mamy potężną infrastrukturę, no ale jak budujemy teraz farmy wszędzie, no to ta infrastruktura jest bardzo słaba. I niestety po prostu można dostać odmowę. Jeszcze niedawno, kiedy to wszystko się zaczynało, warunki przyłączeniowe dostawała połowa projektów. Teraz nawet 70% może nie dostać warunków przyłączeniowych, ponieważ farm nie jest dużo wybudowanych, ale dużo już dostało pozwolenie, a pozwolenie oznacza zarezerwowanie tej mocy dla kogoś, kto to postawi za 3-4 lata. Więc widzimy, że mamy ogromną pracę do wykonania nie tylko w budowie farm, ale też rozwoju infrastruktury. Na ten rozwój zresztą my inwestorzy się dopłacamy, ponieważ no, zgoda na odebranie tego to jest 30 tysięcy złotych. Tak?
Jak już zapłacimy za te warunki przyłączeniowe, no to wtedy występujemy o zgodę budowlaną. Po drodze oczywiście geodeta, mapa projektu, zgoda budowlana, no i wtedy zgoda budowlana i warunki przyłączeniowe. To jest właśnie ten segregator. Ten projekt ma warunki przyłączeniowe, czyli zarezerwowane, zapewnione, ma zgodę budowlaną i ma jeszcze no, umowę z PGE, która jest podmiotem zobowiązanym, dlatego się mówi na niego zobowiązany, bo on zobowiązuje się odebrać od nas ten prąd i za niego zapłacić albo po cenie z towarowej giełdy energii, albo po cenie aukcyjnej. Czyli jeszcze na końcu jest aukcja. Aukcja to jest gwarantowana cena. Gwarantowana cena w tym momencie wynosi 30 groszy. Zobaczymy aukcję, będą pod koniec tego roku. One gwarantują cenę. Niestety one gwarantują cenę teraz, jest to ona wyższa niż cena ze średnia cena z towarowej giełdy energii. Natomiast jeżeli by cena była wyższa, no to zostajemy przy tej cenie. Aukcja jest dobra, jeżeli chcemy iść do banku po kredyt i powiedzieć, że mamy gwarantowany odbiór po tej cenie, więc biznes jest przewidywalny. Tak? Aukcja jest opcjonalna.
Jak patrzę na ten segregator, to widzę dużo pieczątek, dużo podpisów. W rozmowie przed programem mówiłeś, że średnio zbieranie tych wszystkich pozwoleń, podpisów i cała ta formalna praca nad projektem farmy słonecznej to około 2 lata. No, tych farm musi powstać bardzo dużo. Rozumiem, że to musi być proces równoczesnego przystępowania do różnych projektów, występowania o te pozwolenia. Z tego co wiem, wy macie teraz 120 hektarów już takich rozpoczętych prac nad różnymi farmami w różnych częściach Polski. Jakie macie plany, jeśli chodzi o ilość tych farm, powiedzmy, przez najbliższe 5-6 lat? Albo ile byście chcieli zbudować, żeby to rzeczywiście już jakaś skala była?
Taki mój cel, który wynika trochę z nieposkromionych ambicji, z tego, że trzeba myśleć na wielką skalę, żeby przynajmniej zrobić część, no to to jest 1000 farm do 10 lat, licząc od tego roku, tak? Czyli do 2030 roku.
A przypomnę, że mamy 300 farm do tej pory w ogóle w Polsce wybudowanych.
300, tam 20, 30 wybudowanych, ale mamy bardzo dużo wygranych aukcji, czyli tych, które już sobie zarezerwowały.
Czyli powstają.
Czyli te, które sobie powstają, bo tak jak mówię, farma 2 lata powstaje w segregatorze, a sama budowa to jest 2 miesiące. No to porównaj.
Okej, czyli bardzo szybko.
I w tej branży ja mam takie powiedzenie, że nie urodzisz dziecka w miesiąc, nawet jak masz miliard na koncie i zatrudnisz 9 kobiet, nie przeskoczysz tego czasu. Więc żeby teraz dokonać tutaj postępu, no to musisz po prostu rozpocząć jak najwięcej projektów, bo na decyzję środowiskową się czeka do 6 miesięcy, na WZ do 2 miesięcy, na decyzję budowlaną 3-4 miesiące, na warunki przyłączeniowe 5-6 miesięcy. Czyli 5-6 miesięcy na przykład urzędnicy mogą sprawdzać, czy ta infrastruktura tu pasuje, albo czy z czasem, nie wiem, nie mamy blisko elektrowni węglowej i nam nie koliduje. No, jest to trochę sterowane też politycznie, bo jednak są to państwowe spółki, więc to się długo na to czeka.
Natomiast pamiętajmy też, że jakbyśmy nie dostali warunków przyłączeniowych, to warto taki projekt zostawić, ponieważ kwestia warunków to jest kwestia infrastruktury, która, mam nadzieję, w Polsce będzie się rozwijać. Więc reasumując, są dwa powody, dla których musimy wystartować z jak największą ilością projektów. Żeby A, jak najwięcej zrealizować i B, jak najwięcej spisać na stratę. Jeżeli na 10 projektów ponad połowa się nie uda, no to my, żeby zdywersyfikować to ryzyko, że część z nich się na pewno uda, no to musimy iść na skalę.
Porozmawiajmy teraz w takim razie o tym, co jest pewnie bardzo interesujące dla tych, którzy potencjalnie chcieliby zainwestować w farmy słoneczne. Jakie są stopy zwrotu dla inwestorów? No, trzymajmy się tego przykładu Starego Dzikowa. Farma już istnieje, wiesz dokładnie ile trwało, ile kosztowało zbudowanie tej farmy. Jak to wygląda od strony potencjalnego inwestora, który wkłada powiedzmy 100 tysięcy złotych? Na jakie stopy zwrotu może tutaj liczyć?
Jeżeli inwestor inwestuje w firmę deweloperską, no to tu jest duży biznes teraz, no bo jednak koszt budowy farmy to jest 2,5-3 miliony złotych, jej wartość rynkowa już działającej to jest 4 miliony, więc jest fajne przebicie, więc firmy deweloperskie to jest teraz dobry biznes. No i wtedy też wiadomo, że część projektów się nie uda, część farm się nie uda, no ale dywersyfikujesz sobie to ryzyko skalą. Natomiast dzisiaj weźmy na warsztat ten Stary Dzików, czyli mamy już farmę, która ma warunki przyłączeniowe i skupmy się na tej konkretnej farmie, gdyby ktoś chciał zainwestować w tą konkretną farmę. Mamy na przykład 1 megawatt farmy. Tak? 1 megawatt to jest milion wat pików, które produkuje około miliona kilowatogodzin rocznie. Przez minimum 25 lat, bo pamiętajmy, umowa jest na 29 lat, nie wiemy, ile nam zajmie projektowanie i budowa, więc mówimy minimum 25 lat, może być więcej, tak? No i oczywiście jak przedłuży rolnik umowę albo kupimy ten grunt, no to farmy na zachodzie działają od lat 80., prawda? Czy nawet 70., więc
Prawie 50 lat.
panele mogą zarabiać przez pół wieku, co najmniej, bo tyle wiemy, że już działają, z jakąś tam stratą, ale zawsze można zrobić repowering, tak? Tak zwany, czyli wiadomo, że fotowoltaika też się rozwija i ten uzysk jest coraz większy. Może być tak, że będzie się opłacało za na przykład 10 lat zmodernizować farmę, żeby produkować 2 razy więcej energii. Więc jeżeli weźmiemy Stary Dzików, <clears throat> przyjmijmy na to, że farma ma 1 megawatt, no to ona, przyjmijmy, że kilowatogodzina to jest 30 groszy, to znaczy, że 30 groszy za kilowatogodzinę, no to za milion to jest 300 tysięcy złotych, <clears throat> no to daje około niecałe 30 tysięcy miesięcznie przychodu. No to można policzyć, że jeżeli koszt budowy to jest 3 miliony, no to to jest 10% stopy zwrotu. Jeżeli by farma kosztowała 4 miliony, bo taka jest wartość rynkowa, no to stopa zwrotu przy dzisiejszych bardzo niskich cenach energii to jest 7,5%. Natomiast te stopy zwrotu zależą od cen energii. No bo pamiętajmy, dzisiaj mamy jedne Mamy w ogóle jeden z najdroższych w produkcji w ogóle energię, bo elektrownie węglowe są mega niewydajne, więc dopłaca rząd do tej ceny energii, więc raczej ceny energii będą szły do góry, czyli no będą się zbliżać, bo na zachodzie jest droższa ta energia, tak? Więc prognozy są takie, że ceny energii będą szły w górę na pewno. Znaczy na pewno, no, raczej będą szły w górę. Więc stopa zwrotu zależy od tego, jak będą się zachowywać ceny energii. Więc jeżeli zwiększycie te 30 groszy, nawet o stopę, nawet o inflację, no to już ta stopa zwrotu sięga powiedzmy 10-11%. Czyli dajmy na to stopa inflacji, przyjmijmy taką 3%, chociaż ona rzeczywista jest wyższa w tym momencie, tak? Więc musimy wziąć pod uwagę inflację, bo jednak pieniądz jest inflacyjny, ale energia jest deflacyjna. Potem można przyjąć prognozę, że te ceny energii będą rosły. Jeżeli one by urosły na przykład o 2 razy w perspektywie 10-20 lat, co patrząc historycznie jest możliwe, no to wtedy ta stopa zwrotu rośnie do 20%. I gdzie są jeszcze największe pieniądze? W sprzedaży energii bezpośrednio do klienta. Podmiot zobowiązany, pośrednik, który od producenta bierze energię, sprzedają za 100-150% drożej. Nie mówię tu o kosztach dystrybucji, tylko za sam fakt jej sprzedaży. Mamy wolny rynek, jeżeli uzyskamy koncesję na sprzedaż energii, a jest to możliwe, trzeba mieć swoje elektrownie i zapłacić około miliona złotych na cały proces, no to wtedy możemy tą energię sprzedawać dzisiaj na przykład za 60-65 groszy, a jeżeli jeszcze by ceny urosły, to być może za złotówkę. I podałem takie przykłady, gdzie te stopy zwrotu zaczynają się od 7 do 10%, przy rosnących cenach energii 20%, a przy sprzedaży w ogóle do klienta końcowego nawet 25 i więcej procent. Więc pokazałem, jak można tak naprawdę tak zorganizować ten biznes, żeby się ta farma zwracała nie w 10 lat, ale na przykład 5 albo jeszcze szybciej. A w ogóle energię będziemy sprzedawać, wiesz do kogo w pierwszej kolejności? Do tych, którzy są naszymi inwestorami. A że mamy rozproszony akcjonariat i tych inwestorów chcemy mieć bardzo dużo, to chcemy, żeby oni w pierwszej kolejności byli odbiorcą energii z farm, w której mają udziały.
Bardzo dobry pomysł. Wygląda na to, że budujemy społeczność inwestorów, a jednocześnie producentów bardzo dobrej energii, dobrej dla nas, dla naszej planety, dla przyszłości. Dziękuję za rozmowę. Rahim Blak, twórca i prezes spółki Copernic, która buduje farmy słoneczne, był moim Państwa gościem. A my będziemy wracać do tematów takich, które wiążą się z ciekawymi inwestycjami, również właśnie w odnawialne źródła energii. Jak widać, długoterminowa, ciekawa inwestycja, dużo możliwości wejścia. Dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
W czasach olbrzymich zmian klimatycznych na Ziemi. Mimo że słońce dostarcza nam wystarczająco dużo energii, aby zaspokoić nasze potrzeby, wciąż korzystamy ze źródeł degradujących naszą planetę. Żyjemy w czasach transformacji energetycznej, która niesie szansę nie tylko dla naszej planety, ale także rozwoju naszej gospodarki, bo energia odnawialna jest dzisiaj najbardziej opłacalna.
Naszą aspiracją jest zbudowanie 1000 farm słonecznych w Polsce. Aby tego dokonać, potrzebny jest ogromny kapitał. Dlatego potrzebujemy Twojego wsparcia. Tak jak każdy właściciel domu może zainstalować panele generujące prąd na dachu, tak dziś dzięki nowej technologii każdy może stać się właścicielem prądu wytwarzanego przez wielkie farmy słoneczne Kopernika. Możesz stać się naszym inwestorem już od 4 zł, bo tyle kosztuje jeden udział w farmie. Każda wpłata pozwala nam finansować kolejne farmy fotowoltaiczne, które zamieniają promienie słoneczne w energię elektryczną. Prąd, którego zużywamy coraz więcej i który według prognoz będzie coraz droższy. Sprzedając go, generujemy środki, które ty jako udziałowiec możesz magazynować, sprzedawać na giełdzie lub płacić nimi za prąd u siebie w domu. To dobra i pewna inwestycja, która ratuje nasze środowisko. Pomagasz i jednocześnie zarabiasz. Wystarczy, że wejdziesz na naszą stronę copernic.io i klikniesz Zainwestuj. Będziesz mógł tam kupić udziały w formie tokenów. Podając swoje dane i przechodząc do panelu szybkich płatności, od razu staniesz się posiadaczem udziałów, które będą dostępne w specjalnym portfelu na giełdzie Kanga. To proste. Inwestując, zarabiasz z nami na transformacji energetycznej i pomagasz powstrzymać zmiany klimatu. Kopernik. Wszystko kręci się wokół Słońca.